Tak. Cześć, cześć, z tej strony Bartek Gancarczyk. Dzisiaj nagrywam was, wam filmik, w którym pokażę wam takie małe prezenciki ode mnie na... no już po świętach, ale na Sylwestra. Patrzcie, zrobiłem takie coś. Super Hero Tycoon New. Tutaj przeze mnie stworzone tutaj. Bartek R R tysiąc widać tu dokładnie. Tutaj też piszę to samo, więc cięcie na chwilę. <clears throat> Tutaj serwer prywatny macie za dziesięć Robux, więc nie jest to super droga opcja, ale pokażę wam, jak wygląda ten Super Hero Tycoon. Czy byście chcieli w taki zagrać w ogóle? No. <clears throat> Super Hero Tycoon New by Bartek R R tysiąc. No, to jest takie coś. Tutaj macie, widzicie, że Monster to ja. Tutaj jest Tycoonek. Tutaj sobie normalnie można kupywać. Normalnie tutaj będzie lecieć kaska. O, leci. I widzicie, da się zebrać. Normalnie działa wszystko. Gituwa jest. Widzicie, zebrałem tutaj, widzicie. Pokażę wam, trzydzieści kasy macie. I teraz mam sto dziesięć. A więc teraz sobie kupuję kolejny droperek. I widzicie, mam teraz czterdzieści. Wydałem. No i właśnie tutaj są cztery drużyny. Jest, jest tutaj Spider-Man, Armor Batman, Armor Batman, Spider-Man i Thor, czyli Thor. Ja właśnie jeszcze Thora mam i jeszcze jest Joker. A teraz przechodzimy do drugiej gierki. Dobrze, to jest druga gierka. To jest takie obby. Tutaj widzicie, pokażę wam, ile kosztuje. Tutaj prywat serwik za sto robuxików. Tutaj faworyta sobie dam. <laughs> No i mam server size to dwadzieścia osób może być na, serwer, na serwerze. zero osób na razie, bo dzisiaj to stworzyłem przed chwilą. I teraz właśnie wchodzimy. Właśnie wchodzimy na to. I pokażę wam o, Obby New by Bartek R R tysiąc. No i się włącza. Szybciej, szybciej, szybciej. Bo widzowie widzę, że chcą tutaj zobaczyć. O, to jest takie obby prościuteńkie. Tutaj najpierw idziesz po checkpointa. Potem tutaj. Musisz tak trudno. To nie jest zbytnio trudne. Bo ja tu nawet nie muszę skakać. <laughs> No i tutaj zebrałem, tutaj też nie muszę skakać. Ale wy możecie skakać, jak się boicie, że to przegracie. No i umarłem. Ale no, takie dwie gierki na Sylwestra. To tyle by było, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.